Radio Głos. Uskrzydla duszę.
W studiu Radia Głos bardzo serdecznie witam naszych gości, ponieważ przed nami wyjątkowe wydarzenie w Tczewie, pierwsze warsztaty gospel, a jest z nami Aniela Stankiewicz, prezes Chóru Juventus. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I kierownik artystyczny tego zespołu Maciej Borowicz. Witam serdecznie.
Witam.
Skąd się wziął pomysł na to, żeby zrobić te warsztaty?
Myślę, że trochę gdzieś to tam w nas tkwiło od lat, bo w sumie od dwutysięcznego roku jesteśmy związani z gospelem i też od tego roku jeździliśmy na warsztaty gospel w Osieku, później w Gniewie. I tak naprawdę gdzieś cały czas było takie marzenie, żeby może też kiedyś zorganizować. No i w sumie pandemia przerwała tradycję warsztatów w Gniewie. I tak jak przyszedł nasz nowy dyrygent, no to gdzieś to znowu zakiełkowało ten pomysł. I chyba w Maćku też taki był, taka była potrzeba, żeby mm, zrobić coś naszego. No i rok temu gdzieś padł ten pomysł, no i oto jesteśmy.
W najbliższy piątek już rozpoczynają się te warsztaty. Czy można się jeszcze na nie zapisać?
Tak, mamy jeszcze kilka miejsc, także zapraszamy bardzo serdecznie. Warsztaty poprowadzi bardzo charyzmatyczny trener wokalny z Wielkiej Brytanii, Colin Williams. Jeżeli ktoś śpiewa, może śpiewać pod prysznicem, to nieważne, albo chce zacząć śpiewać, no to to jest idealny moment, żeby, żeby przyjść, zobaczyć, jak to wygląda. Gdzieś może ten bakcyl zakiełkuje i będzie można robić coś więcej dalej z tym.
Jaki repertuar jest przewidziany na te warsztaty?
Warsztaty są jak najbardziej w stylu gospel, tak jak tytuł tych warsztatów zapowiada, ale niekoniecznie tylko. Chcielibyśmy bardzo przekazać, skąd wziął, skąd wziął się styl gospel i nasze warsztaty trwają trzy dni. Pierwszego dnia będzie takie krótkie wprowadzenie do muzyki gospel poprzez pieśni Negro Spirituals. I tutaj y, chcielibyśmy pokazać zupełnie, zupełnie inną stronę y, muzyki gospel, czyli tą właśnie y, pieśni religijne y, czarnych niewolników. Y, Zaczynamy po południu i nauczymy się dwóch, może trzech pieśni, y, które będą częścią spektaklu zagranego trzy godziny później już. Dlatego, że ten spektakl, czyli Pieśni Czarnych Niewolników, został przygotowany przez chór Juventus Premiera była w kwietniu tego roku i poprzez właśnie ten wieczór piątkowy chcielibyśmy przeprowadzić warsztatowiczów przez, przez właśnie ten początek, sam początek, skąd to się wzięło, dlaczego te pieśni są tak bardzo emocjonalne, dlaczego styl gospel jest taki energetyczny. To wszystko będzie tam wyjaśnione.
Przy, przy okazji warto też zapytać się trochę o tę historię chóru Juventus, bo przecież to już kilkadziesiąt lat, chociaż oczywiście skład <laughs> ciągle się wymienia.
Tak, chór obchodził swoje sześćdziesięciolecie w zeszłym roku. Skład się zmienia, ale też wracają starzy chórzyści i myślę, że to też pokazuje, że gdzieś ten sentyment trochę, ale i tęsknota. Niektórzy odchowali swoje dzieci i wrócili do chóru i jakby przeżywamy trochę nową młodość. <laughs> I to jest, to jest fajne. Pamiętam, ja śpiewam w chórze dwa, ponad dwadzieścia lat yy, i pamiętam, że jak zaczynałam, to było takie życie od piątku do piątku. Kiedy będzie ten piątek?
Mhm.
Kiedy znowu będzie ta próba? Później tak jakoś to przycichło, mimo tego, że cały czas ten chór był. A od kiedy Maciej jest, to znowu jest takie, yy, kiedy znowu będzie ten piątek, kiedy będziemy śpiewać, robić nowe rzeczy.
Mhm.
Także no, to jest fajne, że, że człowiek po, po trzydziestce, a nagle taki jest znowu ta moc taka jak, jak kiedyś, nie?
Ja może się wtrącę, bo ja jestem kierownikiem artystycznym tego zespołu od właściwie już trzeci rok leci teraz.
Oczywiście.
A, ale chciałem zaznaczyć, że ja nie idę za, za stylem chóru, powiedzmy tym stylem przyzwyczajonym od dwudziestu lat, tylko właściwie gospel to też jest również moja miłość, bo um, odkąd byłem nastolatkiem, to zawsze, właściwie od tego się zaczęło. Zaczęło się od y, płyty Soulful Celebration y, i, i, za, i zrozumiałem, że jeśli muzyka w kościele, którą miałbym uprawiać, y, miałaby tak wyglądać, to ja jestem pierwszy, <laughs> żeby to po prostu realizować. I tak się złożyło, że w zasadzie um, chór potrzebował nowego dyrygenta. E, I powiem tak, no właściwie jak usłyszałem propozycję, to bez wahania w to wszedłem, bo wiedziałem, że to będzie spełnienie moich artystycznych też potrzeb i, i, i tak jestem. I, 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 a chciałem powiedzieć, że tak, jeszcze właściwie no jak zacząłem, <laughs> my już mamy trochę, o tak, już jesteśmy w wieku średnim, e, siwych włosów zaczyna przybywać i w zasadzie chcielibyśmy też właśnie dać e, to piękne wrażenie właśnie tak jak myśmy poczuli e, na pierwszych warsztatach w, gospel. Ja swoje odbyłem, nie wiem, ileś tam dwadzieścia lat temu i przyznam, że to zostaje sentyment po tych pierwszych. Jakby już każde kolejne nie są takie jak te pierwsze, ale chcielibyśmy właśnie jako już doświadczeni ludzie dać młodym ludziom możliwość poczucia tych pierwszych warsztatów i żeby pozostał z nimi taki sentyment i, i rozumienie, że właściwie śpiewać można właśnie w większej grupie i, i, i szukać tego, tak, na różne sposoby w przyszłości. Mam nadzieję, że to po prostu będzie owocować.
A dla tych, którzy będą z okolicy, czy to byłaby też szansa ewentualnie, żeby dołączyć do chóru Juventus? Czy też jesteście otwarci na nowe osoby?
Jesteśmy otwarci, tylko nabory, nabory są zaplanowane, dlatego że my już jesteśmy w takiej fazie, gdzie mamy przygotowane bardzo dużo materiału i żeby to nadgonić, to faktycznie musi być otwarty moment zapowiedziany, więc jak najbardziej kandydatury przyjmujemy, ale pewne warunki tam też będą wyszczególnione. Więc jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych, jak najbardziej.
Warsztaty na pewno będą okazją, żeby też poznać w ogóle muzykę gospel, ponieważ rzeczywiście tutaj na Pomorzu przez wiele lat ta tradycja chociażby festiwali gospel, który organizował ksiądz Zdzisław Osowski, była, była rozwinięta. To jest okazja, żeby może to odświeżyć, pokazać może na nowo. Gdybyśmy jeszcze wrócili do warsztatów, to gdzie można się na nie zapisać?
Um, najlepiej przez nasze social media. Um, wszystkie informacje tam można znaleźć. Formularz zgłoszeniowy. Można też przez maila z nami się skontaktować albo telefonicznie.
Czyli, czyli najprościej e, e, odpalając Facebook, wpisać chór Juventus przez V, <coughs> przepraszam, i, i w ten sposób można namierzyć właśnie te pierwsze warsztaty gospel w, w Tczewie.
No i na pewno warto dla tych, którzy może nie potrafią śpiewać, to przyjść na ten finałowy koncert, który odbędzie się gdzie i kiedy.
Tak, zapraszamy na koncert finałowy pierwszych warsztatów gospel w Tczewie, który odbędzie się w niedzielę pierwszego września o godzinie dziewiętnastej w kościele Świętego Józefa. Um, będzie to na pewno um, ciekawe doświadczenie, bo w Tczewie nie było takiego koncertu jeszcze. W wykonaniu ponad stuosobowego chóru, z towarzyszeniem zespołu instrumentalnego, um, z charyzmatycznym dyrygentem Colinem Williamsem, który także będzie śpiewać, więc to też myślę, że będzie ciekawe doświadczenie dla... Jeśli ktoś nie był na koncercie gospel, to to jest, myślę, taki, który zachęci do tego, że chce więcej.
Mhm. A towarzyszyć tam będą też muzycy profesjonalni. Mike Wilkowski na perkusji, Hubert Świątek na fortepianie.
Oraz Jakub Kisielewicz na gitarze basowej. Ja będę troszeczkę udawać na organach Hammonda.
Aha.
Natomiast, natomiast myślę, że to, to brzmienie będzie po prostu absolutnie wyjątkowe, ale zwłaszcza ten stopięćdziesięcioosobowy chór, który planujemy stworzyć, da po prostu no, na pewno niezapomniane wrażenia i chórzystom, i słuchającym.
Gdybyśmy wrócili do początków muzyki gospel, to instrumentarium było od samego początku wykorzystywane, czy to była muzyka bardziej a cappella?
Tak naprawdę pieśni Negro Spirituals to są tylko i wyłącznie pieśni a cappella, czyli to, co można było, było wykorzystać zbierając na przykład bawełnę albo kukurydzę. Nic więcej nie było. Potem y, oczywiście jakby mm, jeśli, jeśli zna, znalazł się jakiś bęben, to, to można było to używać. Natomiast muzyka gospel y, tak naprawdę zaczęła się po wojnie cywilnej, y, kiedy, kiedy y, czarnoskórzy y, mieszkańcy Ameryki odzyskali wolność. Y, y, zaczęło się może od tego tak naprawdę i tutaj właściwie poszło w dwóch kierunkach, właśnie w tym sakralnym, wokalnym i w kierunku jakby bluesa i jazzu poszło, kiedy po, po tej wojnie z pól można było zebrać instrumenty po żołnierzach i tak naprawdę ci czarnoskórzy niegdyś niewolnicy, a teraz już wolni ludzie, mogli próbować grać na, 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 na tych zebranych instrumentach.
Mm.
Tak się zaczęło. Natomiast potem tak naprawdę bardzo szybciutko pojawiło się z Europy, przyszedł taki instrument jak harmonika ustna. W kościołach nie było stać, w, w tych pierwszych kościołach czarnych nie było stać nikogo na, na większe instrumenty, ale organy Hammonda to były, to były instrumenty, które jakby muzykę gospel ubogaciły, tak? Czyli śpiew a cappella to jest podstawowa sprawa, natomiast potem organy Hammonda to, to jest ten pierwszy esencjonalny właśnie brzmienie muzyki gospel.
Mhm. Teraz w pracy z chórem Juventus, na czym się najbardziej skupiasz, myśląc też o repertuarze?
Mm. <laughs> Przyznam, że mamy taką, taki obrót spraw, że na czym ja się nie skupiam.
<laughs> No właśnie, bo y, tak naprawdę plany na następny sezon y, są nie dość, że rozbudowane, to jeszcze bardzo zróżnicowane repertuarowo. Nie chcemy za dużo zdradzać, bo nawet chórzyści jeszcze nie wiedzą, co będą robić.
Stylistycznie. Mhm. Znaczy tak, przyznam, że projektów mamy rozpisanych na kolejne kilka lat, właściwie na, tak już szacowaliśmy, to z osiem lat nam to zajmie, żeby zrealizować to, co, to, co wymyśliłem, ale yy, powiem może najprościej, yy, Przez dwa lata, co zorganizowaliśmy. I no to był wielki koncert jubileuszowy, sześćdziesięciolecie, więc, więc tutaj poszliśmy właśnie w muzykę gospel i już się zaczął klarować właśnie cały zamysł pieśni Czarnych Niewolników. Tam na, podczas koncertu jubileuszowego wykona, wykonaliśmy pierwsze pieśni, które zostały niesamowicie przyjęte przez publiczność i, i stwierdziliśmy, że to jest chyba właśnie to, co powinniśmy robić. Potem powstał spektakl rok później, to już pełen spektakl, siedemdziesiąt pięć minut przez chór śpiewa a cappella. I no i to nie wszystko. W tym roku również mieliśmy premierę koncertu, premierę koncertu Gospel w rolach głównych. Taki tytuł dlatego, że muzyka gospel, którą wybraliśmy, jest znana z filmów, bardzo znanych zresztą, Zakonnica w przebraniu oraz Żona pastora z Whitney Houston. Więc, a żeby nie było jeszcze tak prosto, no to utrudniliśmy sobie wykonaniem tego z orkiestrą. I orkiestrą, tutaj graliśmy z Wave Orchestra z Sopotu, bardzo dynamiczną, młodzieżową orkiestrą. Młodzieżową, no w sumie już ludzie po studiach, ale <laughs> tak przyjmijmy, że do dwudziestu pięciu to jest jeszcze młodzież.
W sile wieku. <laughs>
Tak, i, i to też jest bardzo dobrze przyjmowane. Mamy jeszcze przed nami jest do wykonania Transitus i właśnie byliśmy na takiej właściwie urlopowej wycieczce do Włoch po to, żeby zebrać troszeczkę materiałów. Transitus jest o świętym Franciszku, o Franciszku z Asyżu i mnie osobiście ten człowiek bardzo inspiruje i muzyka, którą przygotowałem, bo również jestem kompozytorem, na podstawie utworów, które przygotowałem już kilkanaście lat temu na... To był Festiwal Muzyki Sakralnej w Gdyni, jeden z poważniejszych na, w tamtym regionie eventów. Przygotowałem również z orkiestrą symfoniczną właśnie Transitus, ale tutaj chciałbym go zrekom- zrekomponować, o tak, wykorzystać te fragmenty i uzupełnić o nowe, żeby powstał absolutnie cały koncert na ten temat. I we Włoszech właśnie byliśmy we Florencji, gdzie sfotografowałem w dużej rozdzielczości te najbardziej stare obrazy z życia, jakby kadry z życia świętego Franciszka, po to, żeby się tym inspirować.
I to jest nasz projekt na przyszły rok. Transitus właśnie.
Nic zatem, tylko zachęcamy, żeby obserwować na Facebooku i w mediach społecznościowych Chór Juventus Tczewa. A tym samym na zakończenie zapraszamy na pierwsze warsztaty gospel, które już w najbliższy piątek rozpoczynają się w Tczewie. Zapisy na mediach społecznościowych. Dziękuję serdecznie naszym gościom za dzisiejszą rozmowę. A byli to Aniela Stankiewicz, prezes Chóru Juventus, i Maciej Borowicz, kierownik artystyczny. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.